Projekt badawczy Firma Przyjazna Klientowi składa się z dwóch części. Pierwsza część to jest diagnoza organizacji, diagnoza polityki zarządzania klientem, a druga część to jest weryfikacja tej diagnozy przez klienta.
Na pewno trzeba poświęcić dużo czasu, żeby zbudować zespół. To nie jest chwila, to nie jest strzał, dobra rekrutacja. Taki zespół buduje się latami i no mam tą przyjemność właśnie w tej chwili odebrać godło firmy przyjaznej klientowi w imieniu naszych pracowników.
Pan Piotr Pajdziński, kierownik logistyki i obsługi klienta, wydawnictwo Wiedza i Praktyka.
Ja chciałbym w pierwszym zdaniu przede wszystkim podziękować pracownikom wiedzy i praktyki, ponieważ tak naprawdę to jest ich codzienna praca. Udało nam się i to jest ważne, że drugi raz już dostaliśmy tą nagrodę i to okazuje się, że nie jest przypadek.